Idę tylko po picie, wiesz? Zaraz wracam. I niech się włącza to dziadostwo.
Jasne. To ja włączam Macabre. I nie wiem, o co dokładnie tu chodziło.
He, coś chciało. Się załączył poradnik na YouTubie.
Aha. Aha, na YouTube się włącza. Mam jakieś...
Co to jest? Macabre Crash Reporter. He?
Co się stało z tobą?
Wywaliło mi.
<laughs> Skraszowało ci grę?
Skraszowało. Tak. Jakiś Macabre Win 64 Shipping. Restart Sensitive.
Ale stary, to miałeś ragdola. To było piękne, co się stało z tobą. <laughs>
Limit FPS. Mamy na tyle.
Stary, to taki Indiana Jones jesteś. Co jest?
Stary, mam 50 FPS-ów.
O. To niedobra informacja. Ja dałem na medium i mam 60.
Kurewsko niedobre. Ja też mam medium. Ja mam 58, no. Czekaj sekundkę.
Co jest? Jak się jakoś wychyliłem? What? Czego mogę popchnąć? Mogę go popchnąć, czekaj. Na caps locku jest radio. Okay. Mamy latarkę pod T. Są tu kangury, ale jest tu też i śnieg. Co to robi? A w tym śniegu i tego brudka. Patrzcie to. Patrzcie, jak to wygląda. Jezu, cudo, nie? I co to robi? To jest jakaś... To mamy mapkę. Ej, nogi, jak ta gra wygląda? Ej.
Okej.
Stary, jak to wygląda w ogóle? Ja tu łażę. Mam ślady za sobą normalnie.
To już wiem, skąd te 50 FPS-ów.
Crazy. Stary, dobrze to wygląda.
60, no.
No właśnie, to jest jakiś radar, stary, no i...
Dobra, co my mamy na sprzęcie?
Nie wiem. Mamy znaleźć...
Naciśnij tab.
Disk, stick.
Okej. Coś tu jest.
Ja bym poszedł jakoś... Okej, mamy dość dużą swobodę w ruchu. Mamy naprawdę może pod taką górkę podejść. Jest to ciekawe.
Przy czym? A, okej.
Ła! Ła! Za szybko, za szybko.
Nic nie idzie.
Nie?
Nie.
Powalona sytuacja. <laughs>
Hop, jak tyś się zminimalizował.
A bo ja... A, dlatego nie mogłem biegać. A nie można skakać. Więc jednak jest trochę utrudnienia. Co my zrobiliśmy?
Mhm.
Zespiliśmy się w dziurze, ej. Chodź, Nie wiem, co ten radar pokazuje właśnie.
Chodźmy w stronę tej anteny, nie?
No, tutaj jest coś, no. Jak tu jest jakiś obcy, ej, co to jest? Stary.
O lol.
No właśnie, nie?
To jest King Kong.
King Kong. No. Co jest?
Naciśnij T, żeby aktywować pochodnie.
Masz po polsku to nie?
Nie.
Ej, jakieś klucze znalazłem?
Menu na Q.
Nie, to jest <gasps> szkło, stary.
Co jest? O.
Jest dźwięk łażenia po szkle. Stary, mam jakiś czas.
Nie.
15 minut mamy na coś, ale... No i swoją drogą...
Drag to open. Okej, prawym przyciskiem myszy trzymasz i otwierasz drzwi.
A, amnezja.
Co?
Amnezja. Okej, o. To jest dużo... <gasps> Wiertarkę znalazłem w świetliku. Kumasz to? Jackpot.
I ktoś wyrzucił nową wiertarkę.
Łe. A kibel otworzyłeś może?
What?
No straszysz mnie.
No. Czekaj.
Stary, ja dziwne dźwięki słyszę. Ja idę srać.
Aha. Ja cię będę osłaniał.
Stary, na kontrolu się wychylam.
No.
Nie, on się tak jakoś... Co on robi? Co ja robię pod kontrolem? Ja się wyginam jakoś na lewo. <gasps> Co to jest, stary? Powiem ci tak, stary, chyba... Bije mi serce! Uciekam! Jakby też nie. To jest jakiś stwór chyba, bo ja coś widziałem, jak to we mnie wlazło prawie, ale ja dość szybko ominąłem to. Nie wiem gdzie nawet. Słyszę serce.
Ja udaję, że nie słyszę.
Łe. O! Kangury. Chodziło o kangury. Że śnieg, że kangury. To jakby nie gra.
Łe! Jakiś potwór cię goni.
Nas!
Borowo.
Stary, pomóż mi! Ajajaj, karamba. Dobra, może nie jest.
Synu? Gdzieś ty poszedł? Ty żyjesz? Leżysz z kobietą.
No, chciałbym żyć jakby.
O, mnie też wdupił.
Ha, lol.
Lol. Ale strefno.
Jak on ci fatality zrobił? Co to jest? Mi tylko łeb oderwał.
No stary, do strzała. Do strzała.
No. Spróbujemy jeszcze raz. O, czekaj, a bo ja mogę zmieniać postać?
Gdzie tu jest ready?
Stary, bo ty byłeś właściwie takim Indianem Jonesem. Ej, lobby u góry, u góry.
O, lobby, okej.
Czy my się respimy w innych miejscach? No, stary, trochę mniej śniegu wokół nas jest.
Pod czym jest mapa?
Na tab.
<gasps>
Dlatego mówiłem ciągle, żebyśmy poszli do tej antenki.
No i widzisz. To chodźmy do... Ale to do tej żółtej, nie?
No.
No dobra, to lecimy tam jakby. <gasps> To kontrola się trzyma Przemek i na WASD wychylasz się.
Okej, faktycznie. Przód góra.
No, to jest ciekawe.
Przemek, patrz teraz, kliknij z taba.
O, szajse. A to idziemy tak do tego żółtego pierwszy, co?
No, bo ja to odpaliłem tutaj.
No, widzę.
Ten pięciocylindrowy silnik.
To jest ciekawe.
Oho. Się na mnie harcało. My sami nie znamy swoich następnych.
Aha, mi się kręci mi się coś.
What? Chodź tu, stary, w prawo trochę.
Stary, bo to jest niewidzialne, czekaj.
Co tam? Co jest niewidzialne?
Jak, to jest jakiś portal, ja otwieram jakiś...
Co jest?
A. Czekaj chwilkę. Tego jest więcej. A tego mam więcej. O, to jest to. O. Co to się dzieje, stary?
Tu jest laboratorium.
Myślisz, że jest bezpiecznie tu?
Nie.
Okej. Okej.
Jak ja już słyszę jakiegoś chroboka.
To jakbyśmy...
O.
Myślę, że zamknięcie drzwi to jest jakby... Co ty otwierasz? Tak, to ty otwierasz.
Ja już teraz się zamknę.
Przeszukajmy.
O, to ja.
Znalazłem tego. Lampę. Lampę.
Ja lutuję telewizor.
Mówię Australia, a to jest śniegu popachy. Ej, co my możemy robić z tego w ogóle? Jakiś skrab znalazłem. A czy potwór nas słyszy? Jak on działa? Sonic... Okej. Przepychaczka soniczna. Dobra, widzę go, czekaj. Ja pozwolę.
No to ty jesteś, stary, na górze. Ja mówię, nie, coś już się na mnie patrzy. To ty. Ue! Zabił mnie. Zawał.
Myślę, że zginę chyba.
No.
Jak ja mam się przed tym bronić?
Nie wiem, ale pytanie podwajam i przekazuję następnej osobie.
Okej. Rzuciłem soniczną przystawkę, w sensie przepychaczkę. Ona wydaje dźwięki. Znalazłem też jakąś lampę.
Ewidentnie to go odstrasza. Mogę cię podnieść, Przemku, wiesz coś o tym?
Nie wiem, bo chciałem ciebie wcześniej uratować, ale nie zdążyłem dobiec do ciebie.
Ja, ty kasę masz, co tu, co się dzieje? Jakie on ma rzeczy, ej. Nie straszcie mnie teraz! Nie teraz!
<laughs>
Byłem zestresowany. Jezu, wszystko mnie boli.
To nieźle. I patrzę, a za mną potwór.
Najlepsze było to, kiedy powiedziałeś, że to tylko ja, a myślałem, że coś idzie, a ja słyszałem, jak szło właśnie coś już po nas.
Mówię, aha. <clears throat> No, właśnie.
Ja mówię, no. Mamy 20 minut, mam jakiś ograniczony czas na to?
Dobra, dokąd idziemy?
Chyba od razu pójdziemy do tego żółtego.
Tego żółtego? No to dobra.
No, bo tam trzeba skan zrobić. Jezu Chryste.
No i chuj.
Co tu się dzieje? Dlaczego dziwne dźwięki słyszę? Woda, ptaki. Zasrane kruki.
Ja jestem już przy tej antence. O, ty też.
Jak to? No właśnie. Mam tą przystawkę, stary, zobaczymy, bo mam wrażenie, że ona go... Spróbuj być ciszej na przykład. Bo on tu przylezie.
O, kurwa, dobra.
No, spróbujmy jakoś tak... Ja ile rzeczy znalazłem. Żarówkę znalazłem, stary. I ten dźwięk tej przystawki. Dobra, spróbuj, zobaczę, czy coś się stanie. Użyłem tego gówna. Nie wiem, jak to ma działać. <gasps> Stary, można się chować pod stołem na przykład.
What?
No, normalnie, no.
Jak?
Ja wlazłem pod niego po prostu.
Zakłócak?
No.
Aha.
Jakby masz taki smooth przejście.
Może. Jestem pod stołem.
Stary. Oh no.
Dobra, stary, pod stołem mnie nie zjadł.
Nie zjadł cię pod stołem?
Jak się zesrałem.
Dobra informacja.
O!
To jest dobra informacja.
Tyle co się schowałem pod stół, obracam się, a on za mną. W sensie w tym kontenerze, ale na piętrze już jakby.
Ile ten skan trwa? Czy mam jakoś mu pomóc? Boże, zabije mnie. Stary! Boże Chryste!
Ała! Tym kurczakiem? Jest gdzieś pod tobą. Jesteś dość wysoko.
Idzie.
Idzie.
Jezus!
O!
Padł! Jak się padło!
Zakrztuszę się! Co to były za dźwięki?
No zawał, stary, spadłem. A, wszedł w pułapkę kretyn, chyba.
Myślisz, że to była pułapka?
Tak, bo ja mu rozłożyłem pułapkę przed drzwiami. Aha. To niezła pułapka. Aha.
Dobra, to trzeba skolektować ten disk jeszcze. Och. Możemy to zrobić tak, żebyśmy poszli tam, nie? Mamy teraz jakoś więcej, jakieś mosty, dwie anteny. Jeden, bo ty coś tą anteną zrobiłeś. Ja bym odpalił też tą jedną antenę, jak będziemy po drodze mieli, nie? I poszedł i odpalił ten główny dysk, żeby on się tam zbierał. I zobaczył, czy możemy w tym momencie odejść. Bo jak możemy odejść...
Czemu nie można potencjalnie potrzebnych rzeczy w tej grze podnieść?
Słonik.
Takie jak lornetka.
Nie latarka. Ej, latarka jest pod T.
Larnat.
Uwaga, stary, bo słyszę go.
Mam stare kable rozruchowe.
A ja mam przesrane.
Kurwa, wszedł po mnie.
No właśnie, o to chodziło. Przesrane. Dobra, podobno o mnie wie. Proszę, nie mogę wleźć pod łóżko. Pomocy!
Panika Gaming.
U ciebie stoję?
Tak, u mnie normalnie stoisz.
A, no super, bo jestem w podłodze prawie u mnie. Szczerze, on mnie stary teraz nie widzi. Stoję jakby na środku, a tu gdzieś jest. Stary, no widzisz, on o mnie jakby... Nie wie?
No nie, ty u mnie normalnie stoisz, ale ten... Nie, ja nie widzę tego potwora. A on gdzieś tu jest w pobliżu.
No, ale to nie widziałeś go, jak szedł we mnie, prawie?
Nie, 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 bo ja nie widzę przez ścianę. Ja mam takie, że nie mogę się obrócić kamerką.
Mógłbym się starać, no i tu jest stary. Normalnie by cię zaatakował już.
Gdzie ty go masz?
Mów mnie. Ale osiągnęliśmy już ten dysk jakby.
O, idzie faktycznie. Stoi przed schodami. O! On chyba sobie przypomniał o tobie.
O nie. Chyba oglądam to z trzeciej osoby. Nie wiem, zirytowało mnie to chyba trochę.
Ja też nie wiem.
Nie wiem, nie jestem chyba przekonany do dalszej.
Dziwna ta gra.
Mhm. Mogę to kupować. Patrz, bo tu można ekwipunek sobie kupić.
Właśnie widzę.
Teraz mogę sobie dać tutaj do ekwipunku.
A to jest dzikie. Dobra, zobaczymy. Ostatni raz to próbujemy, co? Już z tymi itemkami chociaż.
Dobra. Kurwa, tego nie trzeba było wybrać tam na dole, w tym eku?
No. Było trzeba.
Aha.
Nie masz tego?
Nie. Kupiłem to tylko.
O, no i elegancko, stary.
Poczekaj.
Mamy jakieś rzeczy na początek. Trzeba odbić tam w prawo, ale... Czekaj chwilę. No dobra, odbijmy tam. Nie, prosto tam.
Gdzie idziemy?
No prosto do tego. Mamy daleko to.
Do czego? Do żółtego?
Do tego pomarańczowego, no.
O.
My musimy tu być, bo...
Chyba mnie idzie wdupić.
No nie, tylko nie to. Ale to trzeba, stary, jakoś tak...
Kurwa, nie wiem, czy to byłeś ty, czy ten stwór teraz.
A ty to włączyłeś już?
Tak.
A. Ja. No to ci
Idzie stwór, chyba.
no, ja powiem, że ja trochę
Słyszę gnoja.
Dobra, ja tutaj rozkładam trochę tych. Ała, stary, wpadłem w swoją pułapkę.
Och.
Tak, to mi nie pomogło. Ważne, że działają.
No to już coś więcej wiemy. Idzie.
O, stary, flesza!
Jest tu.
Flesza sobie rzuciłem pod oczy, bo się wystraszyłem.
Ale on dostał.
O. Pytę. Dostał.
Gdzie?
Ale dwa flesze sobie rzuciłem.
O kurwa.
Co to było? To był twój flash.
To był flash.
Stary, oślepłem. <laughs> Spanikowałem, no.
Stary, ja też.
Spanikowałem, przepraszam.
Nic nie widzę. Aha.
Zjadźcie.
Tak. Bo dostałem flashem od ciebie.
A, jak ode mnie? Nie rzucałem.
Od siebie. Od siebie.
Aha, od siebie. Ej, stary, w ogóle tam ja cię mogę chyba zespić. Tam jest jakieś miejsce.
Jak?
Tam coś było napisane przed chwilą. 98% ma? Od naprawdę dawna.
Ciekawe, bo jesteś blisko tego.
Myślę, że mam przypał. O, stary. Dobra.
Dostałeś kolekt. A teraz masz to zebrać.
OP są te lampy. Te lampy są te duże stojące. OP, bo on to właśnie tym dostał przed chwilą.
One wybuchają, czy co?
Tak, on dostał tym przed chwilą. Pod tabem jest mapa, nie?
Tak.
Dobra. Idę tam, gdzie chyba mogę cię odrodzić. Idę zobaczyć. Tam jest jakiś taki znak nowy, ja nie wiem co. Aha. Ekstrakt. Tu jest ekstrakt. Tu gdzieś jest. O! No nie.
No i się pojawił.
No nie. Nie. O. Zawsze to samo.
Szybko poszło.
Zawsze to samo. W dupie to mam.
Nie, ta gra nie.
No. W dupie to mam. O. Nie. Dobrze, to tylko demo.